Róża Matchpoint to, to jest bardzo popularna odmiana w takich nasadzeniach miejskich. Ja tu potrzebowałam bardzo odpornych róż do mojego e, byłego tarasu. Tu jest bardzo gorąco, jest mała warstwa ziemi, pod spodem jest ziemia z gruzem. Wszyscy mi mówili, że róże nie mają tutaj racji bytu, a jednak już czwarty sezon one tutaj doskonale, ale to doskonale się sprawdzają, kwitną jak szalone. W tym roku są stosunkowo ciemne. Jest to zasługa tych bardzo chłodnych nocy. Cały czas temperatura nie przekracza tych dwunastu stopni. Nawet zdarzają się noce około ośmiu stopni. Ona tutaj w zestawieniu, bardzo mi się podoba w zestawieniu z szałwią okręgową odmiany Endless Love, moją ukochaną. Na dole jest już lawenda, która się zabiera do kwitnienia, to jest Hidcote Blue. I ona, to są te egzemplarze cięte wcześniej na tych moich filmach. Już widać, jak ładne, jakie ładne są te krzaczki. Więc to połączenie, taka popularna róża, ale w tym połączeniu z fioletem. Zobaczcie, jaki spektakl o tej porze roku. I jest wieczór, słońce zachodzi, a ta róża dosłownie z daleka świeci.